Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Sporo dzieje się na rynku ropy naftowej, dlatego postanowiłem nagrać taki krótki filmik dotyczący tego, jak w tym momencie, co w tym momencie tak naprawdę ma znaczenie na rynku ropy, jakie czynniki są kluczowe i jak długo może potrwać ten rajd, który trwa od końca zeszłego roku. Więc przygotowałem dla Państwa kilka dosyć ciekawych wykresów i na samym końcu spojrzymy sobie również na platformę, na wykres ropy naftowej. Więc zaczynamy sobie od wykresu, który prezentuje nam zachowanie się zapasów ropy naftowej wraz z pięcioletnią średnią. Tutaj na środku właśnie ta czerwona linia to jest pięcioletnia średnia, ta czarna to jest zachowanie się zapasów w tym roku. Tutaj dodatkowo jeszcze taka szara linia zachowanie zapasów w roku 2018 oraz to, jak zapasy maksymalnie wyglądały w pięcioletnim okresie oraz minimalnie w tym pięcioletnim okresie, więc widzimy, teoretycznie w tym momencie te zapasy rosną, więc cena nie powinna być tak wysoka, natomiast no, to jest wszystko zgodne z sezonowością, więc jakby inwestorzy nie powinni się tym martwić, więc te wysokie ceny ropy naftowej są oczywiście uzasadnione tym, że mamy dosyć duże cięcia ze strony OPEC oraz inne czynniki, takie jak na przykład ostatnie stwierdzenia dotyczące tego, że w Stanach Zjednoczonych mamy jakieś problemy produkcyjne, natomiast o tym jeszcze za moment przy innych wykresach, więc teoretycznie w najbliższym czasie powinniśmy się zbliżać do takiego sezonowego szczytu, jeśli chodzi o zapasy, więc powinien to być bardzo dobry moment dla cen ropy naftowej, ale jednocześnie mamy dosyć mocno wykupioną tą ropę, bo jednak już około 50% tego całego spadku z zeszłego roku zostało zneutralizowane, więc no, w dalszym ciągu zadajemy sobie pytanie, gdzie koniec tego szczytu na rynku ropy naftowej. No i te jakby uzasadnienie, dlaczego te zapasy rosną. Tutaj mamy zestawienie tego, jaka część mocy produkcyjnych w Stanach Zjednoczonych jest wykorzystywana, jeśli chodzi o rafinerię. No i widać, przede wszystkim w tym momencie znajdujemy się poniżej pięcioletniej średniej. No i co ciekawe, również znajdowaliśmy się poniżej tego minimum z ostatnich 5 lat, więc te zapasy rosły. Dlaczego te zapasy rosły? Bo oczywiście ropa naftowa nie trafiała do amerykańskich rafinerii, tylko tą ropę trzeba było składować, więc oczywiście zapasy rosły. No ale teoretycznie widać, jak w tym momencie zgodnie z sezonowością to wykorzystanie mocy rafineryjnych powinno się zachowywać, czyli powinny one rosnąć, więc teoretycznie tej ropy na rynku powinno być coraz mniej, więc teoretycznie dobra informacja dla ropy. Co ciekawe, jakby wracamy do tego wątku związanego z produkcją w Stanach Zjednoczonych, bo pojawiły się spekulacje, że ta produkcja w Stanach nie będzie rosnąć już tak mocno, że mamy już przegrzanie tego rynku łupkowego i w tym momencie spekulanci z całego rynku zaczęli dosyć mocno kupować ropę naftową. Tutaj mamy zestawienie tego, jak zachowuje się cena ropy WTI oraz zachowanie amerykańskich spekulantów netto, poniżej zachowanie ropy Brent oraz spekulantów również na tym rynku. Przede wszystkim tutaj mamy giełdę NYMEX, tutaj mamy giełdę ICE. No i widać bardzo silny wzrost tego pozycjonowania netto w przypadku ropy WTI, właśnie ze względu na to, że mamy do czynienia z tymi potencjalnymi problemami produkcyjnymi. I co to doprowadziło? To doprowadziło do tego, że ropa WTI zyskiwała nam zdecydowanie mocniej niż ropa Brent, co nas kieruje do kolejnego bardzo ciekawego wykresu. Mamy tutaj wykres, który prezentuje nam spread pomiędzy ropą WTI oraz ropą Brent, czyli ropa WTI jest oczywiście tańsza niż ropa Brent. Widać w tym momencie ten spread wynosi około 7 dolarów na baryłce. No i ten spread jest bardzo ważny, bo oczywiście kiedy ropa WTI jest tańsza, to popyt na tą ropę ze strony zagranicy jest większy. Natomiast ten popyt oczywiście zaczyna nam spadać, kiedy spread również zaczyna nam spadać, czyli kiedy ropa WTI zaczyna rosnąć szybciej względem ropy Brent. Czyli widzimy w tym momencie ten spread nam jakby się zmniejszał, bo oczywiście mieliśmy minus 10, teraz mamy minus 7. No i w tym momencie spada nam eksport ropy naftowej ze Stanów Zjednoczonych. Tutaj mamy odwróconą oś, więc warto oczywiście na ten czynnik zwrócić uwagę. Więc w momencie, kiedy spread się zmniejsza, również jest to mniejszy popyt na ropę amerykańską, czyli kolejny czynnik, który mówi nam o wzroście zapasów. Natomiast jeżeli oczywiście ten spread ponownie zacznie nam rosnąć, wtedy możliwy wzrost eksportu ze Stanów Zjednoczonych. I tutaj taki kluczowy czynnik, który dotyczy produkcji ropy w Stanach Zjednoczonych, to są wieże wiertnicze, to są również To są również otwory, z których się ropę naftową wydobywa. Tutaj mamy liczbę niedokończonych odwiertów, to jest ta biała liczba, liczbę odwiertów to jest liczba, to jest ta linia fioletowa czy różowa. Natomiast liczba odwiertów, które zostały ukończone, to jest ta linia pomarańczowa. No i w tym momencie widzimy, że ta liczba ukończonych odwiertów dosyć wyraźnie ostatnio wzrosła. To są dane ostatnie za marzec, co pokazuje, że produkcja ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych powinna nam w najbliższym czasie rosnąć, więc teoretycznie ropy będzie dużo. To są te fundamenty ze Stanów Zjednoczonych, które są kluczowe, natomiast warto również zwrócić uwagę na pozostałe fundamenty. W tym momencie, jeżeli chodzi o OPEC, to wykonanie całego porozumienia OPEC wynosi 150%, głównie ze strony spadków produkcyjnych z Wenezueli. To są oczywiście spadki niezwiązane z porozumieniem, tylko z problemami, które w tym momencie mają miejsce w Wenezueli. Drugie to bardzo silne cięcie produkcji ze strony Arabii Saudyjskiej. Arabia Saudyjska ścięła do najniższych poziomów z 2017 roku, no ale ciężko jakby liczyć na to, że Arabia Saudyjska będzie trzymać produkcję o pół miliona baryłek mniejszą niż wynosi jej limit produkcyjny, więc wydaje mi się, że w najbliższym czasie powinniśmy mieć jednak wzrost produkcji ze strony OPEC. Nie będzie to oczywiście przekroczenie limitu produkcyjnego, natomiast będzie to jednak widoczny wzrost. No i kiedy będziemy mieli wzrost produkcji ze strony OPEC, dalszy wzrost produkcji ze strony Stanów Zjednoczonych, wtedy tej ropy na rynku będzie bardzo dużo. Wobec tego oczekuję tego, że jednak w przypadku ropy naftowej możemy zaliczyć korektę. I tutaj przechodzimy sobie do wykresu, przechodzimy sobie do naszej platformy Xstation. No i warto zwrócić uwagę na to, że jesteśmy w dosyć wyraźnej fali wzrostowej. Tutaj jeżeli chodzi o cały ten ruch wzrostowy, to mieliśmy dwie poprzednie bardzo podobne fale wzrostowe. To również obrazowało się na tym, jak zachowywał się wskaźnik RSI. No i teoretycznie w przypadku tej fali powinniśmy liczyć na wzrost ropy Brent w okolice 76, może 77 dolarów za baryłkę i teoretycznie później liczyć na korektę w rzędu 9 czy 11 dolarów za baryłkę. Natomiast no oczywiście skąd te spadki mają się wziąć? Mają się wziąć oczywiście z tego, że będziemy mieli większą produkcję. W tym momencie ropa jest dosyć napędzona, mamy dosyć silne wykupienie ropy, jeśli chodzi o spekulantów. Teoretycznie jeszcze powinniśmy mieć spadki zapasów w Stanach Zjednoczonych, więc jeszcze ten wzrost może chwilę pociągnąć, natomiast w perspektywie kilku tygodni spodziewałbym się korekty. Na to liczy również Goldman Sachs, wskazując, że cena $80 za baryłkę nie zostanie osiągnięta, głównie ze względu na wzrost produkcji ze Stanów Zjednoczonych, ale również ze strony innych producentów jak Brazylia czy Kanada oraz inni producenci spoza OPEC. Więc to by było tyle, jeśli chodzi o tą krótką analizę. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście zapraszam do śledzenia naszych analiz oraz na nasze poranne analizy.